Oto dostałem wczoraj do ręki świadectwo naszej rycerki z Krakowa, pani Teresy. Goniec przyszła. Przeczytam wam, co się wydarzyło tak niedawno, dwunastego marca. W Krakowie jechała z kościółka świętego Józefa, to jest Poselska ulica, przy Dominikanach w centrum, tam jest główne sanktuarium świętego Józefa, jedno na Podgórzu, a drugie tu w Krakowie u sióstr Bernardynek. Około dwudziestej wracałam z kościoła. W dniu dwunastego marca tego roku około dwudziestej wracałam z kościoła Józefa po nabożeństwie mszy świętej do Nowej Huty. Przy dworcu wsiadłam do autobusu środkowymi drzwiami i zaraz chciałam usiąść na jedne wolne miejsce. Ale widzę, że biegnie jakaś starsza, starsza kobieta też na to miejsce, więc grzecznie mówię, żeby usiadła. Jak usiadła, okazało się, że to młoda osoba. Ona nie była czterdziestoletnia. To stara osoba, czterdziestoletnia. Szatan tak zagrał, bo zaraz to was zrozumieją, która zaczęła mnie przeklinać. Pytałem się, czy nasza rycerka była w płaszczu. Nie była w płaszczu. Żadnych oznak, moi drodzy, że na, na tankowiec. Odejdź ode mnie, przeklęty moherze, woła szatan w autobusie. Wam się zawsze wszystko należy. I dalej, już z jednego pedofila ściągnęliśmy sutannę, ale ściągniemy ze wszystkich. Bo polityka mediów państwa jest bardzo prosta. Wszystkim wam powiedzieć, że księża są pedofilami. Wszyscy. Po prostu wszyscy. Jeden worek. Badania socjologiczne wykazują, że najmniej pedofilstwa jest wśród kapłanów we wszystkich stanach, lekarzy, et cetera. Najmniej. No ale najłatwiej zrobić kozła ofiarnego z kapłanów. Bo jak robią lekarzy, to zastrajkują i przez miesiąc was nie przyjmą i się muszą ode wyciszyć. Rozumiecie, o co chodzi. Policjantów gdzie? Nauczycieli gdzie? Nauczyciele pedałów? Nie wiem. A my nie mamy żadnej szansy na obronę własnego imienia. No bo jak? Zamkniesz kościół? Więc diabeł wie, na kim się pastwić. I mówi do niej, już z jednego pedofila ściągnęliśmy sutannę, ale ściągniemy i ze wszystkich.
W międzyczasie dwóch młodzieńców ustąpiło mnie miejsca równolegle do tej osoby. Widząc, co się dzieje, do tej kobiety. Ona przerzuciła nos, by być jak najbliżej mnie i zaczęła coś pisać na komórce. Obiema rękami. Tak szybko strzel- strzelała w moją stronę. Przytuliłam się do szyby dyskretnie. Po tej stronie, od, po lewej ręce osoby siedziała inna osoba, usiadła, czyli atakujący szatan nie miał możliwości bezpośredniego. Wyciągnęłam z kieszeni różaniec i piątą częścią tajemnicy bolesnej modliłam się za nią, czyli Pan Jezus na krzyżu umiera. Nie mogła mnie ani słyszeć, ani widzieć. W jednej chwili wstała, podchodzi do mnie i zaczyna kląć i wrzeszczeć, bo jak ci przy... Nie mogła mnie dosięgnąć, bo obok mnie siedziała studentka. Przerażona pyta się, czy ją znam. Tylko odpowiedziałam, że nie. A ta zwyzywała ją, jak, wysiad, jak wysiadała wul, wulgarnymi słowy tą studentkę. Jednak studentka wysiadła, ja podeszłam do przodu, bo za dwa przystanki miałam wysiąść. Ona myślała, że zaraz wysiądę i czekała. Już na przystanku wyskoczyła. Wcześniej oglądałam się, nigdzie jej nie widziałam. Pomyślałam, że wysiadła. Bóg mnie osłaniał i nie pozwolił wcześniej wysiąść. Ludzi był pełen autobus. Nikt nie reagował, ani kierowca. Na przystanku stała i wzrokiem szukała mnie. Dojechałam bezpiecznie. Skutki tego wydarzenia z demonem. To jest dowód, że to był demon. W nocy wstałem do toalety, nie mogłam zrobić kroku. Tak lała się ze mnie woda. Jeszcze tak było w nocy dwa razy. Cała mokra. Na drugi dzień ledwo wlokłam nogami. A w trzeci opuchnęła mi noga. Z buta ledwie ją wyciągnęłam. Teraz nie mogę pisać. Hamuje mnie coś, kropeczki. Proszę o pomoc, jak się zachować i o modlitwę za mnie, bo jestem w rozsypce. Teresa z Krakowa. Pani Tereniu, trzymaj się różańca. Postąpiłaś najpiękniej jak mogłaś na płaszczyźnie wiary. Dzieci ogromne to wydarzenie. Jak pani będzie w Grzegini, porozmawiamy.